Welcome to the next level.
Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress dwa, sezon drugi. W tym odcinku gościnie, znaczy się tak, wiecie, tak... No gościnie niech będzie, wystąpi pan...
Kapitan Bloody!
I pan Sandy, czyli Mati.
Cześć.
Tak, linki do kanałów macie w opisie, już dostaję spam, wymiany i w ogóle wszystko.
Wow. Pewnie wszystkie linki.
I ja jestem w drużynie Red, Bloody jest ze mną i gramy przeciw... a nie...
Nie, też jestem z
Ale w ogóle jaką ty
Już myślałem.
wami.
mapkę wybrałeś?
Wycwaniłem się.
Mati, ty cwaniaku, idź do Blue.
Nie. Bo tu ogólnie to ja wiecie, drugą godzinę chyba w tą grę gram. W całym moim życiu.
Ja grałem wieki temu kiedyś i szczerze mówiąc, nie wiem, nie ogarniam jakoś szczególnie. No grałem po prostu dawno.
Poszedł, tak. Ja w...
I jeszcze troszeczkę ciszej.
Ja w to jestem nerdem.
No, Marcin tutaj zawodowo w to gra. To nie, no ja niestety nie.
Tak, bardzo.
Ja niestety nie gram w to zawodowo.
Mhm.
Niestety gram po bardzo długiej przerwie, bym powiedział. Czyli moja umiejętność gry jest naprawdę, w sumie bym powiedział, że na niskim poziomie, chociaż zabiłem kogoś, zajebałem się, przepraszam.
To to jest. Ej, a kim wy w ogóle gracie?
Zabiłem Bladiego, sorry. <laughs> Ja gram grubym aktualnie.
Grube, grube. Czekaj, ja nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Tu, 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 tu jest ogólnie rzecz biorąc jeden wielki rozpierdol.
Jeden.
Ej, a teraz podobno dodali misję w ogóle, tak jak w C S-ie.
Wow!
Ale śmiesznie.
Ja tu robię duży rozpitol. Miażdżę wszystkich.
Ta, ta, ta gra też będzie miała ten, mecze rankingowe.
Tak jak i skiny już ma.
Dobra, ja chyba...
Ej, no to warto by było się chłopaki wyćwiczyć. Może jakaś drużyna.
No, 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 no.
<laughs> Mamy Marcina, damy radę.
Ej, ten snajper moim zdaniem jest nieśmiertelny. Dlaczego ten snajper jest nieśmiertelny?
Tak.
O, zabiłem go.
Zwłaszcza, że ammo nie mam, to zwłaszcza damy radę. Tak, już to widzę.
Yeah. Boże, a tu teraz chyba, teraz tu jest, o, chyba od chuja broń jest teraz, to nie?
Ja muszę zmienić postać.
Tutaj ogólnie w tej grze. Bo kiedyś pamiętam, że było tylko kilka, teraz tego chyba co, co chwilę narabiają.
Ajajajaj.
Ej, co jacyś tacy wytrzymali oni są, kurde.
Zginąłem.
Ej, ale chyba dostęp macie tylko, to znaczy nie wiem jak Marcin, ale ja mam dostęp tylko do tych podstawowych, nie mam jakiegoś super wyboru.
No bo wiesz, one się odblokowują wraz tam z graniem, że dostajesz skiny, ci dropią.
Tak.
Jak nie chcesz, nie chcesz, żeby ci dropły, to możesz kupić za hajs oczywiście, czy coś takiego.
A.
Dokładnie, musisz czekać, aż ci coś dropnie i, i w sumie tyle.
No, coś takiego. I możesz też, pamiętam, że tu było coś takiego jak crafting, to znaczy, że mogłeś na
Zmieniam postać.
Dupa!
przykład... Ee, co dupa?
Bo zginąłem, to dupa.
A, to było coś takiego jak crafting, nie wiem, czy to jest nadal, ale ogólnie chodziło o to, że można było sobie wykraftować bronię. Połączyć jakieś tam na przykład kilka modeli, przerobić to w odpowiedni sposób i można było normalnie w świecie te bronie sobie stworzyć, wiesz?
Aha. I było to fajne?
E, wiesz co, ja się nigdy w to nie bawiłem, bo się po prostu na tym nie znałem, szczerze mówiąc.
Ej, chyba zabiłem kogoś.
Ach.
Ja w Team Fortressa grałem jeszcze za czasów, kiedy on był płatny.
A do tego, od tego czasu się bardzo dużo zmieniło. Chociaż widać, że twórcy dbają o tę grę.
<laughs> Polowanie na youtuberów czas zacząć. Widzicie czat?
Zabiję go. Jest, udało się.
A co, jacyś twoi koledzy już się dołączyli?
Nie, fani są na serwerze. I już polowanie na youtuberów czas zacząć. Jej.
Ale to ten, yy, to skoro są fani, w sensie skąd oni wiedzą, że ty grasz sobie w Team Fortressa?
Dobra, to ja nie wychodzę.
Bo mnie oglądają?
A co ty, ale no tak, no ale...
Streama puszczasz?
Nie, po prostu grają na serwerze i ja się dołączam, widzą, że jestem, to...
Aha.
Ale to bo ty ich znajomych ich masz, tak?
Aha.
Nie, po prostu są losowi ludzie na serwerze, rozumiesz?
No to...
No bo o... No stary, no wy...
Po prostu są fani na serwerze.
Słuchaj, wejdzie byle gdzie i tam go znają.
Fame, fame.
O to chodzi.
A, aha, że wbili
Wszędzie go
Fame.
na ten serwer i po prostu cię znają tu.
znają. No, fej.
Ty specjalnie byłeś na taki serwer, gdzie będą cię znać.
Tak, dokładnie.
Nie.
<laughs>
No. Mogłeś wybrać jakiś taki, wiesz, gdzie jest tyle serwerów, a ty wybrałeś tam, gdzie wszyscy, wszyscy są twoi.
Gdzie... O, <laughs> ja pierdzielę.
No właśnie, Marcin!
Powiedzcie mi, kim się fajnie gra.
Marcin! Gdzie ziutek?
Nie ma, poszedł sobie.
Ale hedge, o, dominuje nawet kogoś, ale ze mnie, ale ze mnie progracz. Ej, wygrywam z was, z was. Jakby. Ej, to w ogóle zmieni się ta mapa kiedyś, czy tak wiecznie będzie trwać? Bo ja się zastanawiam.
Kurde.
No.
Yy, chyba nie.
Bo mi tak, nie wiem.
Ej, poczekaj, no... Nie wiem, tak w sumie...
Chyba się nie zmieni.
Gramy, gramy wiecznie sobie w tą mapę. Jak się zmieniała postać? Śmiesznie, że... O!
Znaczy się, tu, tu jest dogrywka,
Na, na
Boże, jaki
tak?
przecinku.
plecak. Jaki ja mam plecak wielki.
Wow!
Patrzcie, ile rzeczy mam w tym plecaku. I to są jeszcze...
O, zabiłem go.
To są w ogóle jeszcze te klasyki takie. Czyli te tak za hajs. A nie, dobra, nie mam stylu, myślałem, że mam więcej.
Mati, źle.
To źle.
Plecak. Posażenie.
Patrz, pomogłem.
Bardzo. No, no i dupa, no, przez ciebie mnie zabili.
Powiedz mi, kim się fajnie gra.
Dobra, jeszcze raz, którym się zmienia?
Przeze mnie.
Boże, dajcie, dlaczego wskazówki mi wyskakują?
Y, y, przecinkiem.
Którym się zmienia?
Przynajmniej u mnie.
Bloody, ty też masz fame.
Ech, no wiem, ja jestem znany. Poczekaj, kogo by sobie... A, wezmę grubego. Tak?
Jak...
Siemka wszystkim. To na serio Bloody?
Zaraz tu...
Nie, podruba napiszę.
<laughs> Bloody taki koksu.
<laughs> No dobra, czas to rozpierdol, że tak powiem. Gdzie jest medyk? Medyk musi mnie leczyć, to ja będę tu rozpierdol robił.
Właśnie, medykiem ja.
Czyli tak jak zawsze.
Bloody, ja będę twoim medic.
Bądź moim medykiem, a ja jeb, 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 z tego, z działka.
To dawaj.
Głupi snajper nieśmiertelny.
Uważaj, spy! Uważaj, spy! No, mówię spy, to...
Kurwa.
Oberwał, Czesio się... Nie, Czeresło.
Dobra, to musisz mi mówić szybciej po prostu.
Od dupy strony cię biorą.
No, teraz pajem potem też może będę.
Ej.
A dupa.
Boże, mam chyba słaby minigun jakiś, chujowy taki.
Bo podstawowy.
Aha, no tak. A co, są jakieś pewnie turbo minigany jeszcze, co nie?
Tak. Na, na przykład taki mój.
Co to?
Zobacz sobie. Idę do ciebie.
Kurde.
Patrz, kurde, to jest dopiero.
On, on musiał ograć tą grę już.
Ach, no pewnie tak. Ale wiesz, to przydałoby się, szczerze mówiąc, jakbyśmy pograli na serwerze, który się kończy. Ej, w ogóle dlaczego tutaj na, na stacji jest, na stacji w ogóle jest coś takiego, że gościu sobie na leżaczku leży?
No, tak żeby była mapa jakaś inna.
Dlaczego? Nie rozumiem.
Bo, bo, bo lubi, bo może.
Odpoczywa.
Ale jak można tak się położyć? Ja też na przykład chcę się tak położyć i co mam zrobić?
Ej, ej, fajne, ty!
Chyba...
No właśnie, no właśnie o tym mówię.
<laughs> Ej, jakie zarąbiste!
No i dlaczego on tak sobie leży?
Ej.
To jest chyba jakieś urządzenie, które sobie zbudował chyba, co nie?
I co tu zostajemy?
Ej, bez kitu, też takie chcę.
Ej, skąd masz ten smoczy, smoczy ząb? Skąd masz ten smoczy, smoczy ten?
Ej, skąd masz taki sprzęt polski? Też chcę taki.
Skąd masz tą smoczy ząb masz?
No i polski nie wiem, no nie ma, no nie ma chłopa.
Ej, polski, skąd masz ten sprzęt? Ja też chcę. Ej, bez kitu.
No czekajcie, ja sobie poużywam.
Nie wiem, nie.
Dlaczego nie mogę na niego wskoczyć?
To może zapytaj się po prostu, Marcin, ogólnie swoich widzów się zap... O, patrzcie, co się porobiło. Przegraliśmy. Zapytaj się może swoich widzów, yy, jak zrobić leżaczek.
Dobra, piszcie w komentarzach, jak, jak zrobić taki leżaczek. Też bym sobie poleniuchował, a i czekał na wygraną czy przegraną.
<laughs> No przegraliśmy, a ja będę teraz spajem.
I popijał sobie y, browarka z chęcią.
Ale jakiś taki, ja cię kręcę, tak w tej grze jest największy rozpierdol ever. Ja nigdy nie ogarnę tej gry. To jest, to jest gra po prostu, tyle rzeczy tu jest teraz, że to się w głowie nie mieści.
Pozdrawiam widzów wszystkich moich, którzy, z którymi grałem.
Tyle się dzieje.
Ale może zmiana będzie.
Pozdrawiam. Tak, zmiana mapy.
Fajnie. Two Towers.
To jest dołączyła się do jakiegoś polskiego.
A tu jest jakieś głosowanie? Czy kto z was podejmie się zadania?
Bum! Wróciliśmy do nagrywania, jesteśmy na nowej mapie. Dzień dobry, cześć i czołem.
Jak to? Jak się maskowało spajem?
Yy, prawym.
Tutaj.
O, zajebiście. Energia, dobra, to załapię. Będę teraz spajem zabójcą.
Open.
Tylko, słuchaj.
Znowu widzę, że jakaś zajebista mapa, co nie?
Nie, mus, nie, nie możesz na, na
Co?
Zrespiło mnie.
nikogo, na wroga nie możesz wpadać, bo inaczej on cię zauważy.
Zmieniam.
Ja nigdy nie wpadam na wrogów.
<laughs> Słyszeliście to? Marcin, dodasz do znajomych. Nie, nie dodaję do znajomych na Steamie, zapamiętajcie sobie.
M- Marcin dodaje, dodaje, możecie go pytać. <laughs>
Nie, Bloody! Wiesz, jaki ja mam spam potem?
No, po prostu, o, Marcin regularnie wybiera sobie osobę, którą doda, dlatego dodawajcie go aż do skutku.
Bloody kłamie, nie, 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 nie słuchajcie!
Po prostu nie, Marcin po prostu lubi
Nie, Bloody, cicho, bo cię...
On to po prostu lubi, no.
wytrwałych.
Bloody, bo...
Lubi, Marcin po prostu lubi wytrwałych.
Lubi, lubi.
Musicie po prostu ciągle go zapraszać, a on będzie ciągle odmawiał.
Nie! <laughs> Bloody! Ja...
<laughs>
Za piątym razem już akceptuję.
Odwdzięczę się, wiesz?
Naprawdę.
Bloody, ja się odwdzięczę.
Nie da.
Kurde, a mogę niejako niewidzialny zabić kogoś, czy nie?
Piła do kości.
Chyba nie mogę. Chyba muszę się widzialnym zrobić, tak?
O kurczę.
Nie, to będzie głupio.
Aha, fajnie.
Nie, jak ja grałem chwilkę tym, to chyba jak po prostu strzelisz. Bo tam jest rewolwer, rewolwer, nie? Co tam jeszcze jest?
O, teraz komuś zawalę skillofa.
Nóż!
Nóż, no.
Marcel!
I tu za gościem statek.
Ech, kim tu pograć?
Po prostu.
Boże, ja tak dawno w tą grę nie grałem, że w ogóle się nie znam na tym i nie umiem w tę grę, tą grę grać.
Wow!
A skąd masz to, Marcin, nie odpowiedziałeś mi, skąd masz ten smoczy ząb?
Jaki? Chyba wejście smoka.
No, ten smoczy ząb, karabin, yy, minigun.
Jaki ke? No to jest wejście smoka, dropnął mi.
A z czego ci dropnął? Co takiego odpierdoliłeś?
Nic. Po prostu dropnął. To wszystko się dropi losowo.
Ale trzeba kupić skrzynki, nie? Czy co? Trzeba kupić.
Nie. Po prostu po meczu ci dropi. Znaczy się w czasie.
Headshot!
Aha, dostajesz za free.
Tak,
Tak.
Czyli teoretycznie też mam szansę.
tak. Ale nie musisz grać, wiesz, co najmniej sto godzin.
Dupa.
To ci coś dropnie. Co ty tu nie dropię tak często?
No tak często już nie dropię. Gaben y, ten.
Gejbeny nie, nie dają.
Właśnie, Gabeny już nie dają tak często dropu. Gaben chce hajsa, a nie da darmowe drobo, dropy.
Osłaniam ich, z dala od Marcina Bladiego, osłaniam ich!
A ma tego już nikt. <laughs> Biedny Mat.
Ale gdzie tu jesteście?
No bo Matiego nikt nie zna.
W wieżyczce. Nie, gdzie wy jesteście?
Nikt nie wie, że tu jeszcze ktoś z nami gra po prostu.
A ja nie widzę. Tu jesteś.
Ale ze mnie skoczny ten żołnierz.
Jak zaraz komuś headshota palnę, to się nie pozbiera do
No schodź,
Yeah!
końca lata.
schodź tam tu, no schodź, schodź, schodź.
Kurwa, podpaliłem się, ale przynajmniej zabiłem
Ja cię leczę. A!
Ale palłem.
jednego. Dobrze, że mnie leczy, dzięki temu jestem prawie niezniszczalny.
Jesteś niezniszczalny.
I będziesz miał tam takie coś, o, kolejny headshot. I mi się amunicja skończyła.
A
Gdzie
Ej, tu jest
ja...
tu jest amunicja?
ziomek taki, tu patrz w niego, no tego, to, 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 to.
Ej, czemu tu tańczy ktoś?
Jebłem go, jej!
Co, co to jest?
Ta, ta gra jest dziwna, Marcin. Gdzie ty nas dołączyłeś?
Poszło.
Ej.
A, niespodziankę mi zrobił od tyłu, bo nikt mnie nie osłaniał.
Poszło! Kolejny, dziękuję bardzo.
Boże, jednak nie wiem. Jakbym miał jakąś... Co kurwa?
Co? Ej, ja go trafić nie mogę.
Jakbym miał jakąś ten...
What?
serię z tego zrobić,
What the fuck is going on?
Co tutaj się dzieje?
to chuj wiem jak.
<laughs>
Ta gra jest pojebana, co nie?
Headshot! <laughs> Ej, ta gra jest...
Od samego początku widziałem.
To jest dziwne troszeczkę. Niebiescy w ogóle mnie nie atakują.
Może się wyjebali na ciebie, bo oni nie atakuje się nieznanych youtuberów, wiesz jak to jest.
Aha, no dobra, no. To ja sobie pójdę już.
<laughs>
Ej, what the fuck, o co chodzi, no?
<laughs>
Ej, ale faktycznie oni ich trochę odjebało jakby. Ej, nie, ej, raz, że odjebało im, to oni są nieśmiertelni. Kurde, dlaczego oni
No i, i
A dwa, że,
tańczą?
dupa, bo zginę.
a dwa, że ja tak zrobić nie mogę.
Ja też nie wiem jak.
A ja tak chcę tak zrobić.
Ej, kurde, coś jest nie tak, może to jakieś...
Dupa.
Ej, patrz, ożył jeden nagle. I już zabija.
Ej, wszyscy ożyli, wszyscy się ruszyli.
Ej, co na tym serwerze się dzieje? Oni chyba by... Nie. Ten serwer jest chory.
Ej, on ma złoty... Złoty ten ma złotego... Jak to się nazywa? Złote działo ma!
Dostała odblokowanie.
A to skurwiel. Leczcie mnie medyk!
Ten serwer jest chory.
Gdzie jest medyk? Nie, medyk, medyk się wyjebał.
A miałeś go w ulubionych, nie? Nie.
Jeb, no Marcin tylko na takich serwerach gra. Zamiast na jakimś normalnym to nie kur.
Musi być tak.
To w ogóle jeszcze ma... Mam jeszcze wyrównywacz. Ząb. Ale to głupio, gdybym tu nikogo chyba nie zajebie. Jebie, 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 jebie. O, weź mi trochę życia.
Ja się bawię w snajpera.
O, nie, nie zrobię mu nic.
No można w sumie.
Poszedł headshot!
Ej, no popatrzcie, on znowu tańczy. A nie, dobra.
Ej, ale patrz, na przykład nasi mają duży łuk na przykład.
Ej, wiecie, że możemy cię podnosić itemy wrogów? Prawie headshot wyleciał.
Nie. Naprawdę można itemy wrogów podnosić, jak?
Tak. Nie wiem jak, bo jeszcze nigdy nie podniosłem.
No to nie można w takim razie. I tyle. Nie można gadać głupoty.
Poszedł headshot!
A ty strzelasz z jakiegoś karabinku, czy z czego strzelasz?
Z machiny.
Ej, z karabinku.
A nie, ten head, ten snajper.
Snajper, no.
Poszedł działko.
Dobra, spaliłem się.
Kurczę, jednak widać, widać, kto umie w to grać.
Dobra, snajper, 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 snajper. Dobra, jesteśmy snajperem i mam łuk i jakiś plemienny osób, i łowca.
Poszedł headshot, dziękuję bardzo.
Ja w ogóle mam bronię, ja w ogóle mam
Mati!
Do!
bronię, mam bronię klasycznej.
Nie zasłaniaj. Poszedł headshot, dziękuję bardzo.
O, kurczę. Co on tutaj robi? Co on tu wyprawia?
Ej, ale z czego ty strzelasz? Ty strzelasz z karabinku, Marcin, czy z łuku?
Masakra. Ze snajperki.
No, jest snajperem, z karabin, no, ze snajperki.
Marcin, why? <laughs> Bo mogę. Ja się teraz tak sk- Ja...
Po prostu widzowie ci się dają, dlatego masz tyle fragów.
<laughs> Tak, tak.
Bo wszyscy chcą zostać zabici przez Marcina.
Oczywiście.
<laughs>
No, to wszystko ustawione tak naprawdę jest. Marcin pewnie specjalnie dołączył do nas do tego serweru, bo wiedział, że tu ustawił się wcześniej z widzami i powiedział, że
Tak, dokładnie.
Mhm.
ja się dołączę do serweru, jakby nigdy nic i wy dacie mi wygrać.
Ja bym, ja bym Blady sprawdził posty na jego, na jego fanpage'u.
Oczywiście.
No, tak pewnie było.
Coś, coś tam musi być, coś tam jest.
Tak pewnie było.
Ustawione to.
Dupa, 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 jestem w niebezpieczeństwie, to bardzo do...
Pomogłem ci, hehehehe.
Kurde, ja z tego, ja z tego, ja z tego łuku w życiu nikogo nie zabiję.
Mati, dziękuję, uratowałeś mi życie, albo nie, bo ginę. Mati, Mati, Mati!
No czekaj już.
I co zrobiłeś?
Nie, dobra, ale nie no, stoisz, patrz, trzymiesz się, trzymiesz się ogólnie, no.
Kurde, no nie wiem, co tu mam zrobić.
Tak, złoty, mhm.
Trzymiesz się.
Dziewięć, ale, ale ja dzisiaj kokrzę, bez kitu.
O, ale dostałem.
Nie, ja się zaraz wkurwię. Zaraz po prostu.
O, wstał, wkurwił się.
A nie, nie, po prostu. Co to ma być?
Bolało, Bladi, co nie?
Czuję, że żyję.
Bolało.
Dobra, jak się, a jak się zmienia edytuj ekwipunek? Ja naprawdę tak wygląda? Edytuj. O, karabin snajperski. Klasyk.
Nie!
Ale dostałeś, o.
O! O,
Może być, może być.
masakra. Widziałeś to, Mati?
To było piękne po prostu, twoje zwłoki odchylające się.
Dzięki. Żeby twoje zaraz nie były piękne.
Może pójdę tędy tym razem dla odmiany.
Ej, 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 ej!
O, za Marcinem pójdę. On ma jakąś gównianą snajperkę. Skąd masz taką gównianą snajperkę?
Gównianą?
No.
Bądź w blue, to zobaczymy, czy taka gówniana.
Ale pytam się, skąd masz, a nie, że ten.
Dropła mi!
Dropła mu, jemu wszystko dropi.
Boże, wszystko ci dropło.
Wszystko.
Tak, ja jestem taki fajny, że mi wszystko dropi.
A gdzie...
A to jest jakaś snajperka, która zadaje super obrażenie, czy jak?
Tak, patrz.
A gdzie to można sprawdzić, czy mi coś dropło?
Widzisz jakie hug... Nie wiem.
Gdzie mi wyskoczy informacja o tym?
Popr- znaczy się...
Marcin, taki średni z ciebie nauczyciel.
Yy, na, na pełny ekran. Na pełny ekran ci dropnie.
Taki średni z ciebie nauczyciel, gdybym się nau- miał nauczyć od ciebie grać.
Ode mnie się nic nie nauczysz. Chyba że gwałcić dzieci.
Jest! Headshot! Aha, nareszcie, o kurwa. Nie, dajcie biednemu snajperowi spokój.
Co tu się dzieje?
O nie, Uber Charge'a ma! Szybko spierdalamy stąd!
O, hu, hu.
A ja nie mogę nikogo... Wait, teleport?
I critical strzał, ale co z tego, że critical?
Nie.
Yeah, headshot!
Co to znaczy, że rolowy dominuje Mati?
Że...
No, że ogólnie masz, zjebałeś, no.
No można tak powiedzieć właśnie.
No nie, no chodzi o to, że po prostu cię zabił cztery razy pod rząd, a ty go nie.
To jest... Właśnie chciałem pytać, czy to jest coś w, w, roli, w stylu adwersarza.
No.
No wiesz, Battlefield, całe życie, a tu Team Fortress.
O nie, znowu przegraliśmy.
Je... Kurde!
No kurczę, co, co to ma być?
Widzisz, Marcin, jak nas poprowadziłeś? Bo widzowie ten, cały czas cię pokonują. A ciekawe, jakie to są fajne osiągnięcia.
Fajna muza leci.
P, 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 P.
Znajdujesz plan ucieczki mi dropnął.
O, coś znajdujesz! Rezerwista.
Co dostałeś?
Minus piętnaście czasu zmiany broni, trzydzieści pojemność magazynka, ale co, ma jakieś większe obrażenia? Strzelba poziomu chyba, nie wiem, pierwszego albo dziesiątego. I poza tym nic nie wiadomo.
Nie wiem.
Jedziemy dalej, kochani.
Ja dostałem kill-off jakiś.
Okej. Dobra, jebiemy dalej.
Jeszcze raz.
No i patrz, ty dostałeś plan ucieczki, a ja dostałem rezerwistę. A, widzisz?
Ej, a te umiejętności, które macie, co tu tak postacie skaczą i inne rzeczy, to co też się dostaje z poziomem czy z czym?
Jakieś to, to są super rzeczy.
No?
E, wiesz co, niektóre rzeczy na pewno wiem, że było coś takiego, że niektóre rzeczy kiedyś było, tak, że dos- zarobienie osiągnięć, tam milestone'ów tak zwanych, czyli tych osiągnięć między innymi, no, kamieniów milowych, to dostawało się y, jakieś nowe rzeczy, co nie?
Kamień milowy. Headshot, bitches!
Właśnie. No patrz, wszystkich mi ubijają.
Podszedł tu.
Fuck that shit poszedł. Nie fajnie teraz.
I nie ma.
Hmm. Chyba nikogo nie trafię tutaj z tego headshotiku.
Czekajcie, to jest nasz. Tu jest, tu, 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 mam cię, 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 mam cię. Ej, chyba się udało.
Jak ja zaraz kogo zdejmę tutaj, to się skończy Dzień Dziecka.
Ja tam nikogo nie mogę zdjąć, tak jakby wszyscy mi zdejmują. Jakieś tego Aima jeden z naszych chyba ma. Bo same headshoty strzela. Aż mnie się smutno robi. Albo jakąś broń dostał, która jest auto na strzelacz headshotów. Może takie są.
Tak nas osłania, że aż wcale.
Trafiłem.
A ja, jest! Nareszcie! Pierwszy kill w tej rundzie chyba. Ja to jednak dobry jestem.
A i tak jesteś nade mną. Hmm.
No, widzisz? Po mistrzowsku.
Kurczę. Po mistrzowsku. To, to tak można. A ja te beczki wybuchają?
Tak, tak, tak! Wybuchające beczki to podstawa.
Bloody, podejdź pod nie. Bloody, chodź tutaj, sprawdzimy.
Później muszę załatwić. Hmm. A to były, pamiętam, że chyba zawsze robię na jakieś eventy, takie fajne bitwy z wielkimi bossami, co nie?
Ja się skupiam.
Na jakieś Halloweeny zawsze jakieś chyba wielkie bitwy z bossami były. O, krytyczną trzasnąłem, ale nie zabiłem. A ty zabijasz na jeden, na jeden strzał, Marcin, czy na dwa na przykład?
Za...
Na headshot, on headshoty tylko strzela.
No tak, ale w sensie ja strzelę headshot, to jest krytyczne obrażenie, ale nie zabijam.
Jak nie?
Bo masz inną snajperkę.
No nie. No mam snajperkę, tylko że chodzi...
Ale inną!
No to muszę mieć lepszą, ale ja nie mam lepszej.
Tak.
Musi ci dropnąć tak jak Marcinowi. No.
Dobra, nie zmieniam klasy, bo to już jest to ho, ho.
Ej, co się stało?
Dlatego...
Stałem się taki czerwony i ogólnie było
Yy.
Może masz Ubercharge'a, czyli jesteś nieśmiertelny.
niemiło.
Tak, dokładnie.
Dobra, beznadziejnie. Nie podoba mi się ta mapa. Nie wiem, co tu mam, nie wiem, co mam tu robić, naprawdę.
Zabijać. Bloody! Jesteś nade mną.
No nie mogę go...
No, widzisz, Marcin, coś ci słabo idzie jak na mistrza
Co to jest? Jaka porażka.
Bo dawno kogo nie, bo dawno nikogo nie zabiłem.
snajperstwa. To może, ale wiesz, tu chodzi o to, żebyś zabijał właśnie przeciwników. To ci się pomyliło pewnie.
Ej, dobrze, że mówicie, bo...
No, wiedziałem, że o czymś Marcin zapomniał po prostu.
Kurczę, to ja dopiero zacznę grać teraz. Okej, to od tego momentu.
No, a mówiłem, widzisz, bo przeciwników nie zabijaliście, dlatego wam nie szło.
No bo nikt mi nie powiedział. No.
Ej, ten scout to w ogóle jest chujem, bo jest strasznie słaby.
Mati.
O, nareszcie kogoś zajebałem.
Zaraz ja kogoś za...
Ja zawsze lubiłem grać scoutem, on tak szybko biega.
Zaraz koniec yy, z wieżyczkami będzie.
Czekaj, to są nasze.
Au, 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 i zajebał mnie. Kurde. A szkoda. Ale możliwe, ale chyba wygramy w tą rundę, a widzisz? Ten, wyk wykierowałem was. Nie, nie wykierowałem.
Ehem, tak, bardzo.
Boostuję was po prostu tutaj.
Ja się nie dałem zabić zbyt dużo razy, to, to, to dlatego.
Bang, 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 skaczę sobie.
No nie.
Tak, za...
<laughs> Nie.
Poszedł, saperka poszła. Kurde, zniszczyli moją saperkę.
Bang, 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 sobie skaczę.
Dobra, trudno, bierzemy najniebezpieczniejszą klasę we wszechświecie.
To znaczy.
Pyr, medyk.
Ty gdzie jesteś? Chodź tu.
Nie wiem, strzelam z tego, z tej dubeltówki, strzelam, a oni
Ale wziąłem demomana.
I nic.
żyją i żyją.
Bo grać nie umiesz.
No, nareszcie. O, świeże spojrzenie, osiągnięcie zdobyłem. I tak pewnie nikt tego nie widać, bo nie nagrywa mi Steama, ale sobie zobaczę, co to jest. Świeże, świeże coś tam. Świeże powietrze, nieważne. Zaraz zobaczę, jakie osiągnięcie zdobyłem, bo mnie to ciekawi. Świeże. Zdominuj gracza, korzystając z gogli pro, pro, pyrowizyjnych i zdobądź parę dla siebie. O, to coś dostałem przy okazji, ale zajebiście. No to było warto w takim razie.
Jakkolwiek to zrobiłem, zrobiłem to celowo i planowo również. Krótko mówiąc, wszystko zaplanowałem.
Nie ma stawiania wieżyczek, wy ochlejtuchy.
Bang! Ale niespodziankę tu zrobiłem snajperowi.
Dziękuję ci, że go zabiłeś. On mi dwa razy przed chwilą.
Nie ma sprawy. Jestem kochany po prostu.
Tak, teraz ja ci pomogę. No, pomogę ci. Przynajmniej się postaram.
BUM!
Ej!
Dawaj głowę, śmieciu.
Kurczę, jak ten, jak go siekałeś. Co takie sieki robisz? Co tu jakiś taki duży tunel?
To ty jesteś tą dymką na dole?
Czemu to jest taki duży tunel?
Nie wskakuj tam.
Tak, to jesteś ty.
Ale fajnie się robi siekę takim jakiś...
Ej, podniosłem coś.
Jak podniosłeś? Jak możesz coś podnieść?
No, podszedłem, nacisnąłem H, podniosłem.
To nacisnąłeś?
Dupa!
H.
H to jest podniesienie?
No wyświetliło mi H, to naciskam, nie? Wyświetla, pod, podnoszę, wyświetla.
O, mam gogle prowi- pyrozowijne, cokolwiek. Dobra,
To, to
Kurde
zrobiłem.
oznacza.
molo.
Dobra, to ja też zaraz coś podniosę. Pcham, pcha się podnosi, kurde, kto to wymyślił?
Która godzina, chłopaki?
dziewiętnasta trzydzieści.
Eee,
Która?
dziewiętnasta trzydzieści.
dwudziesta trzecia.
A, dobra. Dzięki, Bloody.
Nie ma sprawy.
Tobie zawsze można ufać.
No wiem.
Ej!
Poczekaj, też chcę jakąś broń podniosę. Kurde, nie ten przycisk. Zacząłem tańczyć zamiast podnosić broń. Nie, nie działa, nie mogę niczego podnieść. Ktoś mnie szuka. A można każdej klasy podnosić, czy tylko swojej?
Ej. No właśnie też ci to chciałem powiedzieć, że możliwe, że, że swojej klasy tylko można podnieść.
O Boże, no to...
Bo mi ta, bo mi ta broń świeciła na ziemi.
A widzisz, to takie, takie, takie buty.
A, tak, takie buty.
No dobrze.
Oho! Ej, coś dostałem. Nie biegnij! No. Zdenerwowałem się.
Geronimo! O, lo... O, chyba miejsce mi się kończy.
Dobra, to w takim razie to zmienia postać rzeczy. Nie, krytkole wypiję sobie. O, bo ja mam takie coś jak krytkole do wypicia. I teraz jestem super! Jestem bogiem. Tylko że teraz przeciwników nie ma akurat.
Chyba twój fan, Marcin. Pytał się coś.
Dzięki. Dzięki, nie jestem zainteresowany.
Ej, no zapytał się, czy go zagra z nim. No chyba zagra z nim, co nie?
Zapyta, zapytał się, zapytał się, czy gramy, no.
Chyba nie będziesz taki. No.
Yy, nie, ja, ja, ja teraz gotuję obiad.
To wypadałoby odpowiedzieć.
A,
Won!
Że to tak,
dziwne, myślałem, że jak grasz, to raczej nie robisz nic przy okazji.
Robię. A
że skupiasz się na grze podobno.
No.
gotuję teraz spaghetti. Chce ktoś?
Ej, ale Marcin, ty, ty zapomniałeś, że ty jesteś w Warszawie, a ja jestem we Wrocławiu, pomyliło ci się. Nie, jak, jak mogę zjeść tą spaghetti, jak jestem daleko strasznie?
Pomyliło mi się, tak? Jak, jak zawsze, tak.
No, znowu ci się pomyliło. Musisz ten, musisz patrzeć na miasta czasami, bo ty wiesz, duża odległość strasznie.
Kill me!
<laughs> Dobra, kogo tu weźmiemy? Ej, to wezmę py pyromana tym razem. I mam jakiś te, i mam to. Dupalacz mam, dupalacza. Klask.
Dopalacz jest bardzo spoko.
Trafiony.
Won mi.
Dupa, dupa, dupalacz, dupa. A taki Maryjek na końcu, to nie? Biegnę sobie z moim pyromisiem.
Ale go wziąłem.
Eee, dostał.
Co jest? What the fuck?
Ale mnie zdjął.
Ej, chłopaki, mi wystarczyło pół godziny, ja zaczynam grać w tą grę.
No widzisz?
No mówię po prostu, taki skill tu leci.
Że aż wcale.
To, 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 to jest niepojęte. No dwu, dwóch zabiłem.
To jeszcze chwilę i zaczniemy, zaczniemy misję robić.
Dwóch zabiłem.
Misja, misja byłoby dobrą rzeczą.
Jeszcze chwilę i będziesz Global Elite.
Nie wiem, to Global Elite to wiesz tak z, z dwa dni, bo to nie chwilę, to, to jednak troszeczkę mi zajmie.
I gdzie są ci przeciwnicy?
Dwa dni.
Dwa dni i będzie wszystko.
Wszystko po prostu, wszystkie dropy.
Ej, faktycznie mogę podnieść, ale numer. Kurde, nie wiem, czy podniosłem!
Tylko te, co... Tylko te, co świecą, co nie?
Podniosłem! Tylko że chyba miał to samo. Tak, tylko to co ten.
Tylko to, co świeci.
Marcin Funny Crush Her. Aha, dzięki.
Kurde, ale faktycznie da się to, co świeci, da się podnieść, no. W tej samej klasy tylko.
No.
Ale numer.
Postrzeżenie.
Fuck, popełniłem samobójstwo.
Ale numer, no to nie jest źle w takim razie.
Prawie.
Tylko kurde, respi się i tu przez całą mapę, zanim przebiegniesz, to kilka lat minie.
No to mnie za medyk zdjął, no.
Nie, no co to ma być?
Jaki ból dupy wszyscy mają.
<laughs>
Nie, nie, moja dupa jest ciasna jak po praniu.
No wiem, próbowałem.
To u Maxa możesz spróbować, jego się rozszerza.
A skąd wiesz?
No mówiłeś mi ostatnio.
Aha.
Zapadła taka cisza, taka martwa cisza, ja tylko czekałem, co wy powiecie. No bo dla mnie osobiście to było troszeczkę dziwne, no, no może jestem niezbyt normalny, no.
O nie, dominuje.
Dupa.
Ktoś mnie do, dokonuje odwetu? No. A, bo dokonuje odwetu, że ten, że ja ją dominowałem.
Pozdrawiamy wszystkich widzów, którzy z nami grają.
Elo, elo, tak się mówi. Ej, ale jak, ale jakby co, to mówimy, że to fake.
Tych, którzy mnie znają. <laughs> Żaden.
Dobrze, że pod, pod ten, podkładają za nas osoby się. No. Pewnie nie zauważą, że to my wygraliśmy.
<laughs> Zauważą.
Ej, tam coś ten, tam coś, tam coś leży tego. Takiego niebieskiego, chcę to wziąć. Wziąć. O! Wziąwszy! I co, to jest to samo. Co za gówno.
Ej, ja nic nie mówię, ale snajper to tu jest najlepszą klasą.
Nie, nie, nie.
Tak.
Pyroman jest najlepszy.
Polecam dwa na dziesięć.
Nie, najlepsza.
Boże, znowu mnie ta Katarzyna zabiła.
Taka Katarzyna wkurza.
Ach! Katarzyna jest zabójcza. Tylko czemu, czemu ja muszę do nich biec, a oni sobie na respie zabijają?
What the fuck, co się stało? Ej, dobra, bo ja kończę odcinek, bo czas trzydzieści w ogóle.
No dobra, no to w takim razie w tym akcencie chyba odcineczek zakończymy. To był taki mój pierwszy odcineczek z Team Fortressa. Rozpierdol jak zawsze.
Mogę już ja.
Chrzest, to, <laughs> chrzest totalny.
Tak, możesz też zakończyć.
A więc zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku, do sklepu z koszulkami. Wszędzie tam w opisie macie linki, a więc ze mną grał pan
Kapitan Bloody!
i pan Sandy Matt. Linki do kanałów macie w opisie. A tymczasem komentujcie, subskrybujcie i ocencie, więc na razie.
I trzymajcie się gorąco.
Bye!
Elo, elo.